Drogie panny młode, przedstawiamy Wam nową jakość na polskim rynku mody ślubnej, suknie wyjątkowe i niepowtarzalne pod każdym względem. Zapraszamy Was w podróż do fascynującego świata włoskiej mody, słynnej na całym świecie, a teraz dostępnej w swym najlepszym wydaniu również dla Was. Fabio Gritti to dziś jeden z najsłynniejszych projektantów na rynku mody ślubnej. Swoją działalność rozpoczął blisko 20 lat temu w Udine we Włoszech. Elegancja, nieszablonowość i doskonała jakość to kluczowe cechy stylu, który podbił nie tylko Włochy. Tu marka dostępna jest w ponad 350 punktach sprzedaży, ale również rynki zagraniczne. Co roku pojawia się na międzynarodowych targach ślubnych w Mediolanie i w Nowym Jorku, a także na innych imprezach, wystawach i w magazynach z modą ślubną na całym świecie. Firma wspiera wartości zebrane pod wspólnym hasłem Made in Italy. Unikalne wzornictwo, wspaniałe kreacje, indywidualny dobór tkanin oraz najwyższej jakości wykonawstwo. Suknie szyte są z jedwabiu, satyny, organzy, tafty, koronek, wykończone eleganckimi motywami kwiatowymi, ozdobnymi klamrami i kryształkami Swarovskiego. Od listopada 2008 roku kreacje Fabio Gritti dostępne są dla polskich panien młodych w salonie firmowym w Krakowie. Urządzony nowocześnie i ze smakiem showroom mieści się w zabytkowej kamienicy w centrum miasta. Przestronne pokoje zapewniają niezbędną intymność podczas mierzenia sukienek w gronie doradców. Przyszła panna młoda przechadza się po wybiegu w blasku reflektorów, oglądają ją tylko najbliżsi. Doświadczone i sympatyczne stylistki każdej klientce poświęcają maksimum czasu i uwagi. Przy wyśmienitej włoskiej kawie i w otoczeniu bajkowych sukien czas zdaje się płynąć wolniej. W salonie dostępne są modele z wszystkich kolekcji projektowanych przez Fabio Gritti. W sezonie 2009 po raz pierwszy zaprezentowano ekskluzywną linię Gritti Couture. Suknie z tej kolekcji w mistrzowski sposób łączą tradycję z nowoczesnością. Skrojone zgodnie z najnowszymi trendami włoskiego krawiectwa, jednocześnie inspirowane są ponadczasowymi motywami. W 2009 roku nawiązywały do ikony XX wieku, Marilyn Monroe, jej stylu i kreacji filmowych. Suknie te uwodzą delikatnością, a przy tym mają charakter jak sama gwiazda. W sezonie 2010 ideą przewodnią będzie Sen nocy letniej i inne dramaty Szekspira. Ta kolekcja to propozycja dla pań, które chcą lśnić i szukają szczególnie efektownych rozwiązań. Suknie spod znaku Gritti Couture uszyte są wyłącznie z najwyższej jakości tkanin i dostępne są w bogatej gamie kolorów. Mogą służyć także jako suknie wieczorowe, np. w czerwieni, zieleni czy błękicie. Flagowa kolekcja Fabio Gritti to suknie dla pewnych siebie panien młodych, które nie boją się nowatorskich rozwiązań. Są to zapożyczenia z estetyki glam rock, nawiązania do dżinsu, asymetryczne cięcia, nietypowe tkaniny, tafta imitująca fakturą skórę węża czy zabawne kieszonki. Suknie w większości nie wymagają ubierania dodatkowych halek.
Są lekkiej konstrukcji i wygodne w noszeniu. W ich wykonaniu widać wielką dbałość o szczegóły. Wiele z nich dostępnych jest w kilku wariantach, o różnym składzie surowcowym, kolorze czy nasyceniu ozdobami lub z akcesoriami takimi jak kurtki czy bolerka. Kolekcja Prêt-à-Porter stworzona jest z myślą o niepoprawnych romantyczkach, szukających prostoty, finezji i lekkości. Wszystkie suknie z tej kolekcji mają kolor złamanej bieli, a uszyte są w większości z żorżety i organzy. Ascetyczne kroje przełamywane są gustownymi zdobieniami z kryształków Swarovskiego, które mogą nawet zastępować biżuterię ślubną. Wyróżnikiem Fabio Gritti były i są niezwykłe tkaniny, z których szyte są niepowtarzalne suknie. Linia Fabia Spose to najbardziej klasyczna część oferty Fabio Gritti. Suknie z tej kolekcji, nie ustępując pozostałym pod względem jakości użytych materiałów, proponują pannom młodym bezpieczniejsze stylistycznie rozwiązania. Większość sukien to fasony w literę A. Jest tu wiele modeli gorsetowych, bogate drapowania i kwiatowe aplikacje. W krakowskim showroomie dostępna jest również biżuteria ślubna Fabio Gritti z kryształkami Swarovskiego. Na zamówienie oferujemy klientkom dodatki idealnie dopasowane do sukien. Bolerka, welony, kapelusze, buty.
Fabio Gritti to suknie wyjątkowe, doskonałej jakości i niezwykłej urody. Sprowadzamy pojedyncze egzemplarze, dzięki czemu nasze klientki mają gwarancję niepowtarzalnej kreacji ślubnej. Oferujemy różnorodny asortyment i profesjonalną obsługę, wierząc, że każda panna młoda powinna poczuć się jak gwiazda.